Ja chciałem powiedzieć, dzień dobry w ogóle witam, chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, że dożyliśmy takich czasów, kiedy żarty polityczne przestały się dezaktualizować. Kiedyś, pamiętam, za Platformy człowiek się narobił, wymyślił ten żart, no i potem po dwóch, trzech dniach już nieaktualny, bo coś nowego, coś nowego, coś nowego. A teraz, proszę Państwa, człowiek raz wymyśli żart, tu mam taki yy, materiał, cztery lata temu prawie to wymyślone, słuchajcie, w ogóle się to nie zdezaktualizowało. W ogóle mało tego, rzeczywistość poszła dalej, w ogóle te żarty tutaj wymyślone w ogóle dla grzecznych dzieci były. Zresztą zobaczcie, przypomnijcie sobie, jak to wyglądało. Pyk.
Pastewny.
Tomasz, Tomasz Olbratowski po raz pierwszy na ekranie.
Jest ze mną dyrygent opery, pan Marek Pastewny. Proszę pana, o co chodzi w tym konflikcie?
Po prostu szatniarze przejęli całą operę narodową i narzucają nam swoje prawa, przejęli władzę, narzucają nam swój repertuar, każą nam tańczyć to, co oni uważają za słuszne, grać to, co oni uważają za słuszne. Jak, jak można?
Więcej o konflikcie w Operze Narodowej w naszym najbliższym programie Miej serce i patrzaj w serce. Zapraszamy.
Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Miej serce i patrzaj w serce. Dzisiaj porozmawiamy o konflikcie w Operze Narodowej. Moimi gośćmi są przedstawiciel szatniarzy, dzień dobry, oraz przedstawiciele niezadowolonych artystów.
Dobry.
Witam panów.
Witamy.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie do artystów. Podobno nie zgadzacie się na nowy repertuar zaproponowany przez y, Związek Szatniarzy, tak?
Zgadza się.
Potwierdzam.
Przepraszam bardzo, przepraszam, bo ja widzę, że panowie chcecie mnie tutaj we dwóch zakrzyczeć od razu.
To, to jest skandal, wie pan?
To jest bezczelność.
Słów brak.
Wie pan co, to panu to kultury brak.
Może pan pozwoli, że ja w tej chwili spytam drugą stronę.
Ale panie redaktor, oczywiście przecież jaki jest problem? Ja zawsze mówię, no trzeba rozmawiać z drugą stroną, przede wszystkim trzeba rozmawiać.
No, no to dziękuję bardzo, więc teraz pytanie. Panowie.
No i właśnie ja odpowiadam. Jako druga strona tego konfliktu. O co wam kurwa chodzi?
Pan jest po prostu ignorantem, wie pan co?
Co?
Ignorantem pan jest, bo...
A pan jest idiotą. No, no.
Proszę pana, to opera za trzy grosze to po pierwsze nie jest opera, tylko sztuka teatralna.
No.
Brechta.
Co?
Brechta.
To, no to właśnie, jak se można na tym pobrechtać, to co pan dzieciom żałuje?
Dobrze, przepraszam bardzo, a w takim razie co z, z repertuarem dla dorosłych? To nie będzie repertuaru y, dla dorosłych?
Dopiero mamy niespodzianki dla dorosłych. Tu proszę bardzo, tu jest wszystko. Proszę.
Panie redaktor, on, on, on nawet halkę zdjął.
Za rękę mnie pan nie złapał. O, przy panu nie zdejmowałem.
Ale co z Carmen? Co z cyganerią?
I tu chciałbym, żeby to było jasno powiedziane. Ani na polską, ani na żadną obcą cyganerię u nas miejsca nie ma.
W takim razie księżniczka Czardasza. Proszę pana, ona też jest niepolska.
Ale jest węgierska. A czy polska, czy węgierska, to teraz wie pan, nie ma różnicy.
No to, to czemu Wesele Figara zostało?
Filara. Jasiek Filar ma syna, a syn się żeni. No i mówię, zrobimy mu w operze takie wesele z klasą, takie.
Wesele w operze?
No, z klasą wesele, nie? Takie z, z dobrym smakiem. Tylko byście musieli zrobić to.
Coś i to. Coś i fantutte.
Così fan tutte na weselu?
Znaczy z kozy może być też, ale, ale nie samo. Do wyboru, żeby było. Ze schabowym.
Panie, co pan wygaduje?
A wiem, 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 panu się pomyliło po prostu così fan tutte z frutti di mare, wie pan?
Ajajojo.
Co?
Nie, nic, wie pan, y, mówimy tylko, że to świetny pomysł jest.
A. No, a ja mówię, tylko trzeba rozmawiać.
Ja panu proponuję w takim razie jeszcze, że na kolację to my podamy w ramach dobrej zmiany zamiast risotto rigoletto.
Ale to widzicie, co to za żart z, z Rigoletto? To trzeba było coś mocniej wymyślić, że na przykład element y, z seks shopu połączony z operą, to byłoby mocniejsze, czyli wesele w operze, a wieczorem pan młody pokazuje czarodziejski flet. <laughs> I to jest żart, prawda? Ale no niestety nie przyszło nam to do głowy, no i że w operze, y, głupi pomysł, że w operze se filar wesele zrobił. Ja, jakbyśmy wymyślili, że w operze se benefis Zenek zrobi, to by był żart na przykład. Znaczy, to nie jest żart, bo to jest prawda. No, ale y, to też trzeba pójść dalej jeszcze. Ja słyszałem, że na przykład żona Zenka chce film o ich małżeństwie, żeby zrobić, także pewnie pan Kurski zrobi taki film. I ja uważam, że premiera takiego filmu powinna być w Muzeum Narodowym. Bo, no tak, bo to jest małżeństwo jednak z długim stażem, więc to już można by w muzeum taką premierę zrobić, a poza tym ludzie by mieli wreszcie coś fajnego i powód, żeby do muzeum pójść, a nie tak te, te wycieczki tam sprowadzają na siłę i po, po co, po, kto to do muzeum chodzi w ogóle dzisiaj? No takie czasy, kurde, nastały, że jakby, yy, no nie ma z czego żartów robić. Jakby nie opozycja, to nie byłoby z czego żartować w tym kraju. No bo wszystko dobrze, no centralny port lotniczy będziemy budować, linię lotniczą żeśmy kupili od Niemców, rozumiecie? Kurde, my od Niemców żeśmy linie kupili lotnicze. No. Podobno Niemiec jak sprzedawał, to płakał. Naprawdę wydaje mi się, że żal będzie ten Polexit robić, bo yy, znaczy Polexit, Spierdopol, bo, bo szkoda, no szkoda. No ale to niech Unia żałuje, bo to ona straci takiego lidera, a my sobie jakoś damy radę. Na koniec chciałbym wam powiedzieć, jaka jest różnica między żołądkiem i mózgiem. No więc żołądek zawsze daje znać, kiedy jest pusty. Dziękuję bardzo. Ja wam daję znać, że widzimy się w następnym odcinku i jak zwykle widzimy się w krainie wiecznej szczęśliwości. Na razie. Cześć.